Okej, okej, okej.
Ciężkie przygotowania, nawet były takie momenty, że piłkarze prosili trenera o nieco ulgi. Optymistycznie.
Zrobiliśmy swoją robotę, po to się kurwa pracuje, żeby grać mecze. To jest najważniejsze. Tutaj zaczynamy dzisiaj marsz po to, żeby latem kurwa mieć dobre nastroje, ale tu się zaczyna, tu bez tego kroku kurwa nie ma następnego. Jedziemy, dawaj!
Dawaj.
To wygramy! Weszło!
Zero ryzyka dla nowych graczy w Fuksiarz.pl. Zwrot 100% do 50 zł w gotówce. 0.fuksiarz.pl.
Na ten moment czekaliśmy bite 4 miesiące z okładem. Na ten moment, czyli na wznowienie rozgrywek Syty Król czwartej Lidze Mazowieckiej. KTS Weszło dzisiaj rozpocznie wiosenne granie od wyjazdowego spotkania z Oskarem Przysucha. Kalisz nie ma pozycji spalonej, Kalisz dośrodkowuje, piłka odbita od nogi jednego z zawodników Oskara Przysucha i będziemy mieli pierwszy w tym meczu korner. Pierwsza kara indywidualna dla, no właśnie, dla kogo? Teraz grozi palcem sędzia główny trenerowi Tarnogrodzkiemu albo komuś z naszej ławki rezerwowych, ale tak, żółtą kartkę otrzymał piłkarz, który sfaulował Kacpra Kalisza. Gra głową teraz Buda, dalekie dośrodkowanie, Oskar Lodziński tutaj wyciągnął się jak struna i łapie piłkę.
Dawaj, dawaj, dawaj! Mocno, graj, pas!
Brawo, brawo, brawo! Ładuj się!
Dobra centra i druga żółta kartka dla piłkarza Oskara Przysucha.
Dalej, dalej, idziemy dalej!
Spokojnie, jest Kali, zobacz, może szeroko, pod linię! Damian, pod linię! Pod linię! Na wbiegi! Ale wbiegamy, panowie.
Kalisz kontra Janik, Kalisz, Kalisz nawinął Janika, aż sędzia się przewrócił. Teraz zamyka Koterwas! 41. minuta, no może jakiś gol do szatni, panowie. Kalinkowski, Kalinkowski zamknie Pietrzyk! Grudzień teraz pomógł bramkarzowi Koterwas, ale ta piłka odwijała się od spojenia słupka z poprzeczką. Przyspieszamy w końcówce tej pierwszej połowy. W końcu coś się dzieje pod bramką Oskara Przysucha. Pankowski, Pankowski, Śliwiński. Jeszcze Fogtman, Fogtman uderza na bramkę Lodzińskiego, gol! Sędzia główny kończy pierwszą połowę tego meczu, pierwszą połowę, która zakończyła się naprawdę w sposób pechowy. No niestety, niestety nie tak wyobrażaliśmy sobie początek rundy wiosennej, no ale jest to futbol, wszystko się tutaj może zdarzyć.
Panowie, panowie, słuchajcie. Najgorzej jakbyśmy teraz weszli tu na przerwę i zaczęli się kurwa na siebie denerwować. Jedną akcję mieli, strzelili w ostatniej sekundzie tej połówce, ale jest jeszcze druga połowa, tak? Jak oni już totalnie na nas nie wychodzą, bo nie wychodzą, nawet jak my budujemy od tyłu, to krzyczą, teraz będzie jeszcze bardziej moim zdaniem, no bo prowadzą 1-0. Pawłoś, zmienimy teraz tak, że bo budujemy na trójkę, nie potrzebujemy czasami na tą trójkę, przejdźmy na dwójkę. Ogólnie w drugiej połowie musimy piłką szybciej operować z prawej, z lewej, szukać przestrzeni i wbiegać wycofki i uderzenia z daleka. Na rzutach rożnych tak samo, no musimy kurwa wcisnąć jedną chociaż z tych 10, bo już mamy 8, a na pewno będziemy mieć więcej w drugiej połowie. Nie denerwujcie się na siebie, bądźcie cierpliwi. Jest całe 45 minut, totalnie dominujecie, ale za mało akcji stworzyliśmy jeszcze z przodu, no bo oni siedzą nisko. W obronie kurwa, tutaj nie ma co wielce dyskutować, bo my nie mieliśmy w ogóle żadnej akcji poza tą jedną, więc musimy być uważni, wszystko czyścimy. Także panowie, koncentracja, jedziemy kurwa po zwycięstwo, bez dwóch zdań. Dalej, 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 dalej.
Ile razy się kurwa będziemy jeszcze wstydzić kurwa za takie rzeczy? Chuj, że nam strzelili jedną bramkę. Ile my kurwa mogliśmy strzelić, ja się pytam. Mamy 45 minut, panowie, bo jak te 45 minut zajemy, to tak naprawdę możemy się kurwa dwa razy w tygodniu spotykać i sobie wychodzić popykać kurwa weekend. Bo jest mecz o nic.
Chcielibyśmy przede wszystkim zobaczyć KTS, który będzie stwarzał więcej okazji do zdobycia bramki, bo dopiero w końcówce pierwszej połowy miał sytuację swoją dwukrotnie Koterwas, raz Kacper Pietrzyk.
Panowie, jest chujowo, ale czasami są takie mecze, które budują zespoły. Zróbmy wszystko, żeby ten mecz kurwa zbudował nas jako zespół. Wyjdźmy razem z gówna i niech to nas poniesie. Tylko panowie, tym gadaniem tego nie zrobimy. Musimy zapierdalać kurwa jeden za drugiego. Te wbiegi, te strzały, ta agresja musi być większa. Dawajcie panowie.
Dawaj, to wygramy!
Urbi wyżej już, chodź do boku, chodź! Tak jest! Wjeżdżasz, jedziesz, jedziesz, Urbi!
Dorożyński, Janik. I po raz kolejny Pawłowski uprzedza Pankowskiego. Pawłowski, rozpędza się Damian Pawłowski. Pawłowski, 16 metr, Luwale. Kalinkowski, gol! Niestety na spalonym Bartek Kalinkowski.
Ale gramy, gramy, panowie, kombinacja z przodu! Kombinacja z przodu!
Pawłowski. Ileż tych centr Damiana Pawłowskiego w dzisiejszym spotkaniu, ileż tych prób. Luwale. Michał Zwierz. Zwierz uderza z dystansu! Bajdu, 18 metr Bajdu, Obi w polu karnym, Obi na spalonym.
Na skrzydło, dalej, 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 Maciek, wysoko! Dawaj, dawaj, dawaj!
Kalisz w polu karnym, Kalisz dośrodkował Bajdu! Nie trafił czysto w piłkę tą przewrotką.
Odejdź! Urbi! Odejdź od muru! Odejdź od muru!
Fabien Luvale. Fabien Luvale lekko Wieczorek tę piłkę zbija do boku. Biegnie sędzia główny do ławki rezerwowych zespołu z Przysuchy. Czerwona kartka, nie wiem, czy to kierownik, czy to asystent, czy to asystent asystenta. Nie mam pojęcia, kto to jest. Czerwona kartka. No, przez boisko schodzi ten człowiek ukarany czerwoną kartką. Urbański, Kalinkowski. Kalinkowski płasko dośrodkowuje, ale i Fogtman teraz kapitalnie. Świątek do środka, tutaj jest Urbański. Momentalnie przy nim znalazł się Fogtman. Jest już Bartek Kalinkowski. Kalinkowski. Kalinkowski strzela w pole karne. Kalinkowski, piłka na górnej siatce bramki. I koniec. Oskar Przysucha, KTS weszło 1-0 w meczu 18. kolejki Syty Król czwartej Ligi Mazowieckiej.
Jesteśmy na pewno zawiedzeni, bez dwóch zdań. W ogóle nie przewidywaliśmy, że ten mecz tutaj będzie tak wyglądał, jeśli chodzi o wynik. No, przeciwnik raz w polu karnym był, no nie licząc tam pod koniec chyba drugi raz, jak już z kontry poszli, a tak to jedną akcję w polu karnym strzelili gola. Cały czas mieliśmy piłkę, tak jak tak na świeżo powiedzieć, tak zresztą w przerwie to mówiłem, że no, powinniśmy pokazać więcej jakości takiej indywidualnej w takim meczu, ponieważ jak przeciwnik broni w tak niskim bloku i zaciśnia i podwaja, potraja, praktycznie tylko koncentruje się na obronie, to trzeba strzelać lub z daleka, co próbowaliśmy, ale no nie, nic nie weszło, lub wykorzystać sytuację ze stałych fragmentów, których mieliśmy no na pewno dzisiaj chyba kilkanaście, bo do przerwy było z 7-8 i no nic z tego nie wyszło, a naprawdę dużo tego ćwiczyliśmy. Trzeba powiedzieć, też trenerzy ćwiczyli Stałych fragmentów, jeśli chodzi o ofensywę, żeby z tego coś więcej wychodziło w tej rundzie. Nic nam nie weszło. Jeśli można, to pogratulować przeciwnikowi za tą obronę heroiczną i przez całe 90 minut, no bo to robili, a przeszkadzali nam w grze. Tak jak mówię, mieliśmy kilka sytuacji, ale nie aż tak dużo. W takim meczu, gdzie jest tak niska obrona, no trzeba pokazać ten błysk, indywidualność, wejść w dryblingu, uderzyć, minąć przeciwnika, zagrać sklepki, a tego nam zabrakło dzisiaj i niestety rezultat jest jaki jest.
Na pewno nie tego spodziewałeś się po swoim debiucie. Może kilka słów o tym meczu.
No niestety przegrywamy mecz 1-0, mieliśmy swoje sytuacje, a gospodarze mieli jeden strzał celny i niestety bramka. No szkoda, że tak zadebiutowałem w KTS-ie Weszło, ale musimy się spiąć i w następnym mecz zdobyć 3 punkty.
Zero ryzyka dla nowych graczy w Fuksiarz.pl. Zwrot 100% do 50 zł w gotówce. 0.fuksiarz.pl.